1 czerwca w uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego Marsze dla Życia i Rodziny w 120 miastach w Polsce. Gorąco zapraszamy do tego, aby zamanifestować przywiązanie dla wartości tworzących naszą kulturę i naszą cywilizację. Rodzina, mama, tata i dzieci. Rodzina, która jest w dzisiejszych czasach atakowana, próbuje się ją redefiniować, ale my przecież wiemy, co to jest rodzina i wiemy, jak ważna jest rodzina i życie. Życie od poczęcia do naturalnej śmierci, świętość tego życia. To wszystko będziemy manifestowali. Zapraszamy w 120 miastach. Mamy nadzieję, że zgromadzi się nas w całej Polsce ponad milion. 1 czerwca koniecznie przyjdźcie w swoich miastach i zamanifestujcie przywiązanie do prawdziwych wartości, na których opiera się nasza cywilizacja, opiera się nasze życie, opiera się nasza pomyślność.